Państwa. Od piosenki zaczynamy.
A Monika?
E, ja to włączone?
Tak.
Dzień dobry, zapraszam Państwa na spektakl teatralny pod tytułem Przebudzenie leniwego misia w wykonaniu studentek pedagogiki wczesnoszkolnej i przedszkolnej, rok trzeci.
Przyszła wiosna do niedźwiedzia, zbudź się, misiu, zbudź. Pogłaskała słonkiem, dzyń, dzyń leśnym dzwonkiem. Zbudź się, misiu, zbudź się, misiu, a on śpi i już.
Za górami, za morzami, w pięknym lesie z jagodami mieszkał sobie taki miś, co jest bardzo śpiący dziś.
Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buźki granatowe, a sukienki są zielone i seledynowe. A kiedy dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum. Dzień nadchodzi, dzień nadchodzi, idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie, bum tarara bum.
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo senny dziś. Chętnie dziś dla Państwa wstanie, gdy zje miodu na śniadanie. Szumi las, śpiewają ptaszki, w oddali słychać szum strumyka. Powolutku do śpiącego na środku polanki misia podchodzi ślimaczek.
Śpi niedźwiadek, słodko śpi, o zabawie pewnie śni.
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi. My się go boimy, na palcach chodzimy. Jak się zbudzi, to nas Jak się zbudzi, to nas zje. Obudzimy zaraz misia, przecież święto lasu mamy dzisiaj.
I przerwiemy to chrapanie. Niech ten misiu zaraz wstanie.
Ptaszki zaraz poprosimy, żeby buzię mu skropiły.
Trochę rosy tutaj mamy. Już mu buzię przemywamy. Co tu się dzieje? Woda się leje?
Dziś las i łąka mają wielki dzień.
A ty, misiu, śpisz i lenisz się.
Ja wcale nie chciałem. Ja tylko myślałem.
Ty nie myślałeś, ty, misiu, spałeś i głośno chrapałeś.
Tak, tak, chociaż nie chciałem, to zapomniałem.
Nie ma czasu do stracenia.
Biegnij złożyć im życzenia. Tak leniwy dzisiaj byłem, że prezentu nie zrobiłem.
Zaraz coś wymyślimy.
Jakiś prezent ci zrobimy. My tu mamy dużo gruszek, po nich będzie pełny brzuszek. Zaraz kompot ci zrobimy, wszystkich tutaj nakarmimy.
My zaśpiewać chcemy tobie. Ćwir, ćwir, byś nie spał, misiu, sobie.
Ćwir, ćwir, słoneczko wysoko na niebie. Prezenty są wszystkie dla ciebie. Dziś słodkiego coś ci damy.
Plaster miodu tutaj mamy.
Na katarek i na chrypę, kaszę, dreszcze albo grypę. Zjadaj miód, słodki miód, pszczoły dadzą miodu gród. Zjadaj miód, słodki miód, pszczoły mają miodu gród. Och, dziękuję. Nawet nie wiecie. To jest najlepszy prezent na świecie.
Jeszcze dwa. Następny dwa.
I drugą. Ale tutaj.
Trzy, cztery.